Ej, bo Matiemu chyba coś się stało z oczami. Jezu, wygląda strasznie. <laughs> No teraz to się sklonował przez ten kij chyba.
Mouse, mi, mouse, na, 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 na.
To się właśnie dzieje, gdy za dużo śpiewa się w mamki. Tak.
Me,
A teraz to już totalnie nie wiem, co tu się stało. A
me, mouse, na, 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 na.
Eee, może nie komentujmy tego. O Jezu. Proszę, subskrybujcie nas dalej.
Jest bardzo chrupiące.
To jest właśnie Molly. Siedzi sobie tam, stoi, jak kto woli. I obżera moje buty. Jest bardzo słodka. Napiszcie, jakby byście jej dali na imię.